Witam Państwa bardzo serdecznie ze szpitala Górka w Busku-Zdroju. Czas spędzony w domu i w szkole to dla dzieci i młodzieży wielogodzinne przebywanie w pozycji siedzącej bez ruchu. Taki statyczny tryb życia odgrywa ogromną rolę w powstawaniu wad postawy, a w dorosłym życiu zespołów bólowych kręgosłupa. Nie bez znaczenia dla prawidłowego rozwoju dziecka, kształtowania jego postawy jest właściwe odżywianie, zapewnienie odpowiedniej podaży białka, witamin i mikroelementów. Brak codziennych spacerów i racjonalnego wypoczynku ma również istotne znaczenie w występowaniu nieprawidłowości postawy, co obecnie niestety ma miejsce. Leczenie rehabilitacyjne w wadach postawy to między innymi ćwiczenia korekcyjne, których pewne elementy pragniemy Państwu dzisiaj zaprezentować, po to, abyście mogli Państwo je samodzielnie wraz z swoimi dziećmi w domu wykonywać.
Leżymy na pleckach, zwracamy uwagę, aby dziecko równo leżało i wyciągamy do tyłu jedną rączkę czaruś, mocno do tyłu, opuszczamy na dół i drugą. Pamiętamy o prawidłowym oddechu. Wdech noskiem, wydech buzią. Rączka dopiero się podnosi, jak się opuści. Pięknie. Super. Opuszczamy i dopiero do góry idzie. Druga rączka do góry. Opuszczamy i druga do góry. Rozciągamy klatkę piersiową. Pięknie. Takie ćwiczenie wykonujemy dwadzieścia razy. Dobrze? Dobrze. Dziękuję Ci. Drugie ćwiczenie. Rączki kładziemy na materacu i łączymy nad klatką piersiową. Pięknie. Równiutko. Odkładamy. Przylegają ładnie do materaca i łączymy nad sobą. Odkładamy i łączymy łokcie, dłonie nad sobą. Bardzo ładnie. I odkładamy, mocno przylegają i łączymy. Mhm. Bardzo ładnie. Łączymy łokcie, dłonie, odkładamy.
Mhm. Takie ćwiczenie wykonujemy dziesięć piętnaście powtórzeń. Dobrze, dziękuję Ci. Przyciągamy teraz mocno rączkami kolanko do brzuszka. Drugą nóżkę mocno prostujemy, wciskamy w materac. Pięknie puszczamy i przyciągamy drugą. Rozciągamy bioderka. Ta nóżka wciska się w materac. Bardzo ładnie. Do brzuszka przytrzymujemy, tą wciskamy w materac i zmiana nóżki. Bardzo ładnie. Pięknie. Wciskamy mocno. Takie ćwiczenie wykonujemy dwadzieścia razy. Po dziesięć razy na każdą nóżkę. Bardzo ładnie. Dziękuję Ci. Przyciągamy teraz kolanko do brzuszka rączkami. Przytrzymujemy, liczymy do trzech.
Dwa, trzy.
I zmiana nóżki.
Raz, dwa, trzy.
Pamiętać, że rączki odkładamy potem na materac,
Raz, dwa, trzy.
a druga nóżka mocno wciska się w materac.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Bardzo ładnie, dziękuję Ci. I takie ćwiczenie wykonujemy dwadzieścia razy, po dziesięć razy na każdą nóżkę. Teraz jedziemy nóżkami na rowerku. Zwracamy uwagę, aby plecki całe przylegały do materaca. Rączki również leżą na materacu. Odpoczywamy. Jest to męczące ćwiczenie, więc sobie robimy odpoczynek. I jeszcze raz. Pracuje nam brzuszek bardzo ładnie. I odpoczywamy. I jeszcze raz jedziemy.
Odłóż nóżki, dziękuję Ci. Odpocznij sobie. Bierzemy wdech noskiem, wydech buzią. Odpoczywamy. I jeszcze. Wydech buzią. Odpoczywasz sobie po ćwiczeniach. Bardzo ładnie. Zegnij nóżki teraz. Stopy złączone. Rączki kładziemy na udach. Przesuwamy do kolan. Główka dźwiga się do góry. Patrzymy na kolanka. Wytrzymujemy chwilkę, brzuszek napinamy i opuszczamy się. Rączki rozluźniamy, główka się opuszcza. I znów podnosimy się do góry. Wytrzymujemy chwileczkę, patrzymy na kolana i opuszczamy. Bardzo ładnie. I jeszcze. Musimy nad brzuszkiem pracować. Rączki, główka. Opuszczaj. Dziękuję Ci bardzo. Tego ćwiczenia zrobisz sobie dziesięć piętnaście powtórzeń, dobrze?
Dobra.
Teraz, Czaruś, splatamy rączki. Bierzemy za główkę. Łokcie przyciskamy mocno do materaca. Zwracamy uwagę, aby równo rączki były. Zginamy nóżki. Stopy razem, kolanka razem. Przechylamy nóżki na jedną stronę. Łokcia nie odrywamy. Wytrzym stopy równo. Wytrzymujemy raz, dwa, trzy z jednej strony. Wracamy na prosto i idą nóżki w drugą stronę. Znowu patrzymy, żeby łokieć się nie oderwał. Stopy równo. Raz, dwa, trzy i wracamy na prosto. Bardzo ładnie. I idziemy. Raz, trzy.
Raz, dwa, trzy.
Bardzo ładnie. Na prosto i na drugą stronę.
Raz, dwa, trzy.
Pięknie. Teraz sam spróbuj.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Bardzo ładnie. Jeszcze spróbuj.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Bardzo ładnie. Wystarczy. Tego ćwiczenia zrobisz sobie dwadzieścia powtórzeń. Po dziesięć razy skręcamy nóżkę w każdą stronę.
Dobra.
Teraz przyciągamy kolanka do brzuszka. Przytulamy rączkami poniżej kolan i robimy kołyskę. Główka prosto. Do przodu, do tyłu, żeby nasz kręgosłup się rozciągnął, żeby zwiększyła się jego ruchomość. Do przodu, do tyłu. Dobrze, dziękuję Ci. Odpocznij sobie, jest to trudne ćwiczenie. Wdech noskiem, wydech ustami. Bardzo ładnie. Wdech noskiem, wydech ustami. Odwracamy się teraz na brzuszek. Zwracamy uwagę, żeby równo dziecko leżało, równo nóżki, rączki, główka. Prostujemy rączki przed siebie. Podnosimy teraz do góry prawą rękę, lewą nóżkę. Głowy wysoko nie unosimy. Wytrzymujemy raz, dwa, trzy i rozluźniamy. Teraz lewa rączka, prawa nóżka. Wytrzymujemy raz, dwa, trzy. Rozluźniamy. Ćwiczymy koordynację
Raz, dwa, trzy.
i rozluźniamy. I siłę mięśni grzbietu.
Raz, dwa, trzy.
Możesz sobie liczyć po cichu, bo to jest ciężkie ćwiczenie.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Dziękuję Ci. To ćwiczenie wykonasz dwadzieścia powtórzeń, po dziesięć razy na każdą stronę. Odpocznij sobie teraz chwilkę. Teraz wykonujemy koła rączkami nad materacem, tak jakbyśmy pływali, czaruś. Głowy wysoko nie unosimy. Wykonujemy pięknie pięć kółeczek. Odpocznij sobie, bo jest to ciężkie ćwiczenie. I jeszcze wzmacniamy obręcz barkową i mięśnie grzbietu. Super. Dziękuję Ci bardzo. Takie ćwiczenie wykonasz sobie dziesięć piętnaście powtórzeń.
Dobrze.
Teraz będzie trudne ćwiczenie. Rączki do tyłu, bardzo ładnie. Zginamy jedną nóżkę. Lewa nóżka prawą rączką łapiemy za stopę. Do góry ciągniemy bark delikatnie i kolanko troszkę unosimy nad materac. Wytrzymujemy. Raz, dwa, trzy. Po cichutku sobie liczysz. Opuszczamy rączkę i nóżkę. Bardzo ładnie. I teraz druga rączka łapie drugą nóżkę. Nóżkę zegnij. Łapiemy bark do góry. Super. I jeszcze. Bardzo ładnie. Rozciągamy mięśnie klatki piersiowej i bioder. Do góry bark. Bardzo ładnie. Druga nóżka prosta. Pamiętamy, jak układasz nóżkę, to leży prosta. Mhm. Super, dziękuję Ci bardzo. To ćwiczenie wykonasz sobie po dziesięć razy na każdą stronę. Powolutku, dobrze?
Okej.
Wstajemy teraz, Czaruś, na czworaczki. Podpieramy się rączkami. Bardzo ładnie. Równo rączki. Nóżki też równo. Zwracamy uwagę. Bardzo ładnie. Teraz ćwiczenie, które pewnie wszystkie dzieci znają. Koci grzbiet. Czyli chowamy główkę, patrzymy na brzuszek, plecki rosną do góry. Bardzo ładnie. Plecki na dół, główka patrzy teraz do góry. Rączki cały czas proste. Plecki do góry, główka patrzy na brzuszek, bardzo ładnie. Rozciągamy plecki. Hop. Super. Powolutku, wolniej czaruś troszkę, dobrze? Rozciągamy bardzo ładnie. Dziękuję Ci bardzo. Takich kocich grzbietów możemy sobie zrobić na przykład dziesięć.
Dobra.
Teraz będzie trudne ćwiczenie. Prostujemy jednocześnie prawą rączkę, lewą nóżkę. Brzuszek napinamy, wytrzymujemy. Raz, dwa, trzy i rozluźniamy.
Raz, dwa, trzy.
Wyżej nóżka troszkę.
Raz, dwa.
Bardzo ładnie.
Raz, dwa, trzy.
Bardzo ładnie.
Raz, dwa, trzy.
Super, dziękuję Ci bardzo. To ćwiczenie wykonamy po dziesięć powtórzeń na każdą stronę. dwadzieścia powtórzeń ćwiczenia, dobrze?
Dobrze.
Siadamy teraz na piętach. Wyciągamy rączki do góry, do sufitu, bierzemy wdech. I wydech, idziemy rączkami po materacu jak najdalej. Rozciągamy plecki bardzo ładnie. Wracamy, prostujemy się, łopatki ściągnięte bardzo ładnie. I znów do góry mocno wdech i wydech. I idziemy rączkami bardzo ładnie. Znowu prostujemy się i znów wdech i wydech. Idziemy rączkami. Prostujemy się. Dziękuję Ci bardzo. To ćwiczenie możesz sobie wykonać dziesięć razy.
Dobra.
Dziękujemy bardzo za poświęcony czas. Zachęcamy do systematycznego wykonywania ćwiczeń w warunkach domowych. Jednocześnie z tego miejsca pragnę Państwa zachęcić do kontaktu ze Szpitalem Górka, w którym leczymy i diagnozujemy dzieci.